Jezus wsiadł do łodzi, przeprawił się z powrotem i przyszedł do swego miasta. A oto przynieśli mu paralityka leżącego na łożu. Jezus, widząc ich wiarę, rzekł do paralityka: Ufaj, synu, odpuszczone są ci twoje grzechy. Jezus, widząc ich wiarę, odpuścił grzechy i uzdrowił paralityka. Ich wiarę, nie jego wiarę chorego, grzesznego człowieka, a ich wiarę, tych, którzy przynieśli. Oni przynieśli go do Jezusa. Ich wiara uzdrowiła tego człowieka. My też możemy przynosić do Jezusa ludzi i naszą wiarą możemy ich uzdrawiać. Jezus będzie uzdrawiał dzięki naszej wierze, jeśli będziemy przynosić ich do Jezusa. Czasem na kogoś narzekamy, czasem kogoś osądzamy, czasem źle mówimy. Ktoś może rzeczywiście się źle zachowuje, nie tak jak trzeba. Naszym narzekaniem, naszym osądzaniem, naszym plotkowaniem, mówieniem źle o nim nic nie zmienimy. A jeżeli będziemy go przynosili do Jezusa, możemy bardzo wiele pomóc takiemu człowiekowi, bardzo wpłynąć na jego zmianę. To jest bardzo ważne, żebyśmy przynosili do Jezusa, przynosili do Kościoła, przynosili na modlitwie, przynosili przed ołtarz w czasie mszy świętej, przynosili w naszych modlitwach ludzi, którzy są w jakikolwiek sposób sparaliżowani, czy duchowo, czy fizycznie, chorzy, yy, grzeszni, słabi. Przynosić takich ludzi do Jezusa, ale też i my sami czasami czujemy się takimi sparaliżowanymi. Może też trzeba prosić, żeby inni się za nas modlili, żeby inni nas przynosili do Jezusa. To jest nasz ratunek, to jest nasza pomoc, żeby nie tylko my sami prosimy Jezusa o pomoc, ale prosimy, żeby inni, jak tego paralityka, przynosili, żeby dzięki ich wierze Pan Jezus i nas uzdrowił, i nam odpuścił grzechy. Pozdrawiam serdecznie, niech Pan wam błogosławi w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Z Panem Bogiem.